Cześć, witajcie, ja jestem vuppo, a to jest Slender Sanatorium. Dokładnie, nagrywam tą część od razu po poprzedniej, aby nie tracić klimatu, więc myślę, że będzie ciekawie. Zobaczymy, co tutaj się podzieje. No i pięknie na start już pierwsza karteczka. No i no escape. Dobra, zaczyna się. Ta mapa jest od razu już wersja, nie wiem, mapa, wersja, jak tam sobie wolicie. Jest o wiele lepsza, już jest o wiele jaśniej i nawet zobaczcie, teraz mogę sobie swobodnie, bez latarki chodzić. Choć wiadomo, że to się na pewno źle skończy, więc ja troszkę mniej używał, ale nie za często, aby nie zmarnować całej. Dobra, tu jest sporo pomieszczeń i teraz nie wiadomo, w którym z nich będzie karteczka, a w którym będzie Slender, tak? <clears throat> Więc będzie na pewno troszkę ciekawiej. Okej. Stares into your soul, czyli wdziera się do naszej duszy, coś takiego. Ej, Slenderze, ty. Dobra, idę tutaj, może coś będzie ciekawego. Wolę włączyć latarkę, aby ze zakrętem nic mnie tu nie było, ale ta muzyka jest naprawdę tak silnie oddziałuje na człowieka, że ło, szok, szok. Dobra, jest statua, czyli ona jest dobrym punktem odniesienia. Jeżeli nie będę wiedział, gdzie już byłem, a gdzie nie, to statua będzie mi to wyznaczać. Mam nadzieję, że już teraz będę miał jakiś lepszy wynik niż jednak dwie kartki, tak? No ale zobaczymy, żeby mi tu nic nie wyskoczyło. O, jest i karteczka. Took my girl, no coming for me. Wow. O, tam chyba był. O, nie, nie, głupie dzwony. Przestań bić, szmato. Skończysz? Skończysz? Aż muszę cię wyciszyć, bo jebnę tu. Okej, mamy jakieś kibelki. O, jest i kartka. It came from the forest. Tak, czyli przyszedł z lasu, czyli widać, że jest powiązanie. O, ty szmato, co ja mam teraz zrobić? No nie ma go. U, ale nie... Głowa mi się w ogóle zmniejsza od ciarek, nie? Może to totalnie głupio brzmi, ale nie wiem, jak to opisać nawet. No ale przynajmniej wynik mam już lepszy. Są 4 kartki, tak, jest świetnie. Nie, teraz jakbym się odwrócił, to na 100% on by tam był. O, jest kartka, jest kartka. Dobrze, dobrze. Piąta. No one survives. O, ale widać, jest już wkurzony. Jest wkurzony, mam 5 kartek. Muzyka staje się taka strasznie agresywna już. Jakby na siłę chciał mnie zabić, czy cokolwiek. Złapać mnie. Zerżnąć. Czy co on tam chce ze mną zrobić, czego ja nie chcę. Dobra.
Głupio tak zaglądać tam. Muszę szybko myszką manewrować, jeżeli on by się gdzieś pojawiał. Żeby uciec mu i nie zostać złapanym, tak? Dobra, tu jest jakieś przejście. Jest kartka, jest. Pięknie. Która to będzie już? Always watching. Szósta. Nie no, to by były jaja, jakby mi się wszystkie udało zebrać, aczkolwiek nawet nie marzę o tym. Ja chcę tylko nie, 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 tu nie wyłączaj. Ja chcę tylko przeżyć. Dobra, tu mogę sobie wyłączyć, bo jest taki tunel i na pewno mi nie wyskoczy, aczkolwiek zaraz będzie zakręt i już trzeba z powrotem ją włączyć. Okej, tu sprintowanie nie obniża mi tej latarki, więc jest naprawdę dobrze. Tu mam jakiś główny hall. I teraz troszkę moja czasoprzestrzeń jest zaburzona. Czasoprzestrzeń. Miejscoprzestrzeń. No tak. Co ja gadam za głupoty? <laughs> Tak sobie teraz obczaiłem, nie? Co ja powiedziałem. Dobra, tu chyba nie byłem, bo nie pamiętam, żebym przechodził pod takimi filarami. Czy co to jest? Już boję się zaglądać. O ty dziwko! O nie! Ale wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, że on mnie zrobi. To jest kurwol, no. To już byłem, ale trudno. Dobra, jest ta. Jest posąg. Lwa. Więc... Ale znowu z tej strony przychodzę. Dobra, trudno, trudno. To teraz wtedy poszedłem prosto, to sobie pójdę teraz tędy. Ale... O ja... Dobry wynik mam, 6 kartek. Nie, nie, nie. Nie, nie rób mi teraz tego. Musisz napierdalać tym dzwonem. Skurwysyn. Nie, nie. Żebym nie musiał oznaczyć tego. To z kible, byłem w kiblach. Plus 18 przez to moje przekleństwo, ale trudno, no. Nic nie poradzę, że to tak działa. A, nie dam się tak. Nie wiem, czy ty tam byłeś, ale... Dobra, tam już chyba z 5 razy szedłem, więc nie będę znowu szedł. Dobra, tu mam jakiś pokój. Tylko jak on będzie tu. No i co to za... Nie! Nie! Nie, nie, nie! Nie rób mi tego! Nie teraz, bo... Nie! Ty dziwko, wiedziałem, że to zrobisz, wiedziałem, że ty teraz to zrobisz.
Uff, dobra, spokój, spokój. O, dobra. No, emocjonująca końcóweczka, ale wynik jak na mnie jest zajebisty. Ja jestem strasznie zadowolony, ale było hardkorowo. Nie, już powoli mam dość, a to jest druga część. Jak ja chcę ciągiem nagrać wszystkie cztery, a teraz się dowiedziałem, że jest już piąta i jak miałbym, o Jezu, jeszcze trzy, to mi mózg rozjebany, nie? Buah. Ale dobra, nie przeciągając. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodoba, zostawcie lajki, jeżeli tak, no i komentarze i cześć!